Przeprowadziłam się w pierwszej ciąży do Bielska Podlaskiego, gdzie nie znałam nikogo. I było mi z tym strasznie źle, więc postanowiłam, że tak pójdę do ludzi i może jakieś, nie wiem, stowarzyszenie założę albo gdzieś dołączę. Chodziłam, szukałam, dopisywałam się, chodziłam na różne spotkania. Pierwszym stowarzyszeniem, do którego, e, właściwie które stworzyłam, było Stowarzyszenie Autentyczni. Założyłam takie stowarzyszenie, żeby pomagać rodzicom załatwiać formalności, podpowiadać, jakie dokumenty trzeba załatwiać. I to był taki mój początek w stowarzyszeniach. Tu na przykład to była druga akcja rok temu, w ten czwartek też będziemy to robić. To była akcja ozdabiania parku mhm. miejskiego w Bielsku Podlaskim. Zawozimy wielkie takie pilśniowe jaja do przedszkoli, szkół i tak dalej. Te dzieciaki to malują, kolorują i potem my to rozwieszamy na drzewach, krzakach i podczas świąt ludzie przyjeżdżają specjalnie do parku albo idą na spacer, żeby sobie zrobić zdjęcia. Teraz też robiliśmy taki duży koncert dla chorego Kacperka, chory na białaczkę. Tam zebraliśmy pięćdziesiąt parę tysięcy. To już jest też tak, że właściwie całą rodziną jesteśmy w tym stowarzyszeniu. Teraz głównie na tych bielskich babeczkach się oparliśmy, chociaż nie do końca, bo co chwilę coś słyszę o czymś nowym. Tak się składa, że większość moich pasji jednak jakoś coś z tymi dziećmi ma wspólnego, bo ostatnia moja pasja wiąże się też z moją pracą, czyli Unitalent. Wychowawczyni mego dziecka powiedziała, weź Ulka, przyjdź, opowiedz coś o swojej pracy, bo my tak zapraszamy rodziców do, do przedszkola. Mówię, wiesz co, no może wy byście przyszli do nas, myślę, nowa siedziba fundacji, może coś zorganizujemy. Zorganizowałam warsztaty, na którym dzieci były po prostu w niebo wzięte. Pytały, czy mogą przyjść jeszcze. Panie zrobiły świetną reklamę na Facebooku i takim sposobem przez dwa miesiące zorganizowałam trzynaście zajęć grupowych dla grup przedszkolaków związanych z przedsiębiorczością i budownictwem i Unibepem.